Na kierunku higienistka stomatologiczna mi się podobało to, że e, nauczycielami byli lekarze, stomatolodzy. Sprzęt jest mega fajny, nie we wszystkich szkołach jest taki sprzęt. Mamy unity stomatologiczne, mamy ławki, mamy autoklawy, mamy zgrzewarki, wszystko mamy. Masy wyciskowe, wszystko dla endodoncji, ortodoncji zachowawczej, bardzo wysoki poziom. Jako higienistka stomatologiczna mogę przeprowadzać zabiegi czyszczenia, skalingu, przeprowadzać piaskowanie i przegląd stomatologiczny. Po szkole zaczęłam pracować jako higienistka stomatologiczna i asystentka stomatologiczna. Mi się bardzo podoba, pracuję w, w gabinetach stomatologicznych prywatnych i mam fajną ścieżkę rozwojową.
Osoby, które kończą jeden kierunek, rzeczywiście kończą też drugi, ze względu na to, że nie jest to czysty dyplom, jest to dyplom, który daje kwalifikacje do danego zawodu. Zapraszam do szkoły, mam nadzieję, że spotkamy się u nas. Ofertę możemy zobaczyć na stronie internetowej policealna kropka szkola kropka p l lub zadzwonić do sekretariatu szkoły. Tam dowiecie się wszystkiego. Osoba, która odbierze tele-, od Was telefon, przekaże Wam wszelkie wiadomości.
Serdecznie polecam każdemu szkołę Rafała Cegłowskiego.
Szkoła Rafała Cegłowskiego!